Mam te sławetne nadmiary, o których mówiłem wczoraj na filmiku. Dlaczego tak się dzieje, że formatki do lamp są troszkę krótsze. Mam tutaj formatkę akurat ułożoną już bezpośrednio na, na lampie, zaaplikowaną na żel. I jak widzimy tutaj potężny nadmiar, potężny nadmiar, potężne nadmiary, które tutaj się tworzą. Gdybyś chciał to raklować w dół, no jest to fail, niepowodzenie, tak? Na pewno ci to będzie wstawać. E, tak się nie robi, po prostu no jest to kardynalny błąd przy aplikacji folii. Tutaj mamy, patrz, mamy tutaj bezpośrednio już folię przy samiutkiej krawędzi i tu widzimy brak, tak? Nie ma, tu w tym momencie jest akurat, ta folia jest bezbarwna, więc jakby wiesz, trudno znaleźć, zobaczyć, ale jest widoczna, jest tutaj akurat, brakuje folii. Co robimy? Robimy tak, że blokujemy tutaj początek, początek lampy, e, naciągamy wzdłuż, niwelujemy te nadmiary, cieszymy się zaaplikowaną folią, dlatego ona jest właśnie krótsza. E, Dodaję właśnie instrukcję, zaraz zobaczysz, będziesz widział na, na, na Facebooku instrukcję, jak poprawnie aplikować folię na, na lampy. E, Także ucz się, może z Ciebie będzie profesjonalista.